Oczywiście przycinamy i one oddają bezpieczeństwo albo emocjonalne, no albo też po prostu przekroczenie wszelkich możliwych granic fizycznych i zabieranie tego bezpieczeństwa fizycznego. I teraz gdzie są te nasze przysięgi? Otóż Arnina mówi, że przysięgi krążą wokół tych elementów, które z reguły wokół tych, i to są przysięgi z tak zwanego braku, których nam z jakichś powodów w życiu zabrano. Niektóre przysięgi też powstają z pełni, ale tu chyba na tym wykładzie tego nie omówimy. I teraz one gdzieś, przysięgi są na pewno nieuświadomione, albo przynajmniej inaczej, może tak 90% jest nieuświadomionych, o. Bo te, które bardziej znamy, to one brzmią: nigdy nie będę jak moja matka, nigdy nie będę jak mój ojciec. Nie? Wiecie, to są takie znane. Natomiast dużo więcej jest nieuświadomionych i one potem oddziałują nam na całe życie.